Proszę Państwa, odbyliśmy spotkanie z zarządem powiatu, e, trzecie, w sprawie schetynówek i <clears throat> układu dróg powiatowych w mieście. Z satysfakcją chciałbym powiedzieć, iż doszliśmy do pełnego porozumienia, które to ostatnie zmieniło kształt drugiego, o którym Państwu mówiłem. To znaczy, chciałbym przypomnieć, iż mówiłem o tym, że będziemy się wycofywać z ulicy Mickiewicza, ze względu na to, że mamy tam w planie budowę kolektorów, ale po głębszej analizie sytuacji związanej ze schetynówkami, przede wszystkim analizie kosztowej tego, co powiat będzie robił poza granicami miasta, po konsultacji w Urzędzie Wojewódzkim odnośnie środków, które mamy na schetynówkę, a mamy trzy miliony złotych, doszliśmy do porozumienia, że nie będziemy rezygnować jednak z Mickiewicza. I jeżeli chodzi o ulice miejskie, to one będą w dwóch pakietach. Pakiet pierwszy to będzie Młodzieżowa i Kilińskiego. Na Młodzieżowej, tak jak już wstępnie mówiłem, po zdjęciu warstwy ścieralnej i nośnej jezdni będzie ułożona specjalna siatka odciążeniowa, która przeniesie obciążenia, dzięki czemu nie będzie dochodziło do spękania warstwy wierzchniej, a te spękania powodują płyty, ponieważ na podbudowie ulicy Młodzieżowej są płyty. To uzgodnione. Dalej na Kilińskiego będziemy poszerzać chodnik, tak żeby stworzyć możliwość przejazdu tym chodnikiem rowerzystom, a to znowu po to, żeby połączyć ulicę Kościerską, Młodzieżową i Kilińskiego z rondem Biszkoptowym. To jest jeden pakiet. Drugi pakiet to jest ulica Ogrodowa, gdzie już wcześniej ustaliliśmy <clears throat> budowę kilku wpustów do kanalizacji deszczowej i jest uzgodniona również wymiana chodników i krawężników, czyli do tego zakresu pierwotnego Starostwa Powiatowego, czyli wymiany warstwy wierzchniej jezdni, dołączamy krawężniki i chodniki. I wreszcie przechodzimy do ulicy Mickiewicza. Tutaj będziemy projektować i wykonamy około stu pięćdziesięciu metrów kolektora deszczowego o średnicy fi dwieście i ten kolektor całkowicie zabezpieczy nasze interesy, jeżeli chodzi o odprowadzanie wód deszczowych. Również w ramach tego projektu e, przewidywana jest korekcja promieni i powierzchni skrzyżowania Mickiewicza Nowe Miasto. To skrzyżowanie jest za szerokie, jest nieczytelne. Jak jest malowane, jest w porządku, ale potem jak jest zima czy, czy jesień, jest kłopot. I korekta skrzyżowania, czy korekcja skrzyżowania Ogrodowa Mickiewicza.
Zrezygnowaliśmy, chyba że naprawdę dobrze skończą się przetargi w tym pierwszym etapie na części Schetynówki poza granicami powiatu. Zrezygnowaliśmy z tej części kamiennej ulicy Mickiewicza. Taki mieliśmy zamiar, żeby powiązać Mickiewicza z Młyńską i od Młyńskiej zejść z brukiem granitowym mniej więcej do wysokości stadionu. Ale to jest duże zadanie, jak Państwo wiecie, to jest drogi materiał i z tego rezygnujemy. Prace projektowe już się rozpoczęły, te uzupełniające. W spotkaniu wziął udział pan dyrektor Jacek Marciniak, moi dyrektorzy wydziałów, plus cały zarząd powiatu i moja osoba. I w ciągu miesiąca prace projektowe się zakończą, zostaną stworzone kosztorysy, wtedy można ogłosić przetarg, nie czekając na pozwolenie na budowę. I równolegle z procedurą przetargową będziemy uzyskiwać pozwolenie na budowę, tak aby je osiągnąć po zakończeniu procedury przetargowej. Jeżeli chodzi o finansowanie dodatkowe, jak Państwo wiecie, pięćdziesiąt procent finansowania ze Schetynówki, pięćdziesiąt procent to jest jedna druga z tych pięćdziesięciu powiat, jedna druga miasto. Jeżeli koszty by się zwiększały, to my solidarnie będziemy dofinansowywać <clears throat> te, te zadania. Na kanwie porozumień odnośnie schetynówek mam dla Państwa bardzo ważną informację. Otóż miasto Chojnice będzie przejmować od powiatu chojnickiego w tym roku. Tu jest oczywiście potrzebna stosowna procedura, ale już decyzje są podjęte. Będziemy przejmować ulice Czynu Zbrojnego, Armii Ludowej, to są ulice osiedlowe. One nie powinny być powiatowymi, dlatego my je przejmujemy. Następnie przejmujemy ulicę Prochową. To ma związek z inwestycją na Placu Piastowskim, o której będę mówił za chwilę przy budżecie. No i oczywiście przejmujemy Mickiewicza i Ogrodową, bo będą wykonane w ramach Schetynówki, czyli miasto przejmie od powiatu pięć ulic.
Ale po wykonaniu tych schetynówek, tak?
No, oczywiście, po wykonaniu przejmujemy. A natomiast powiat od miasta przejmie ulicę Wyszyńskiego. Czym to motywujemy? Wyszyńskiego łączy drogę wojewódzką dwieście dwanaście z dawną Berlinką, jest taką łącznicą bardzo ważną i istotną i Wyszyńskiego będzie robiona w ramach Schetynówki w przyszłym roku. Dalej powiat przejmie od miasta ulicę Morozowa. Jest taki układ drogowy, jak Państwo wiecie, droga dwieście dwanaście, Rondo Strzeleckie, potem jest ulica Strzelecka, Rondo Zielone, ulica Strzelecka Powiatowa, Morozowa Miejska i od Morozowa, od Morozowej końca miasta do Chojniczek jest droga powiatowa. To nie ma sensu, żeby był odcinek drogi miejskiej na trajektorii drogi powiatowej, stąd Morozowa też powiat przejmuje. I maleńką ulicę Bałtycką, która też łączy ulicę Cejnowy, która jest drogą powiatową, z ulicą, z drogą wojewódzką, tak? Z drogą wojewódzką dwieście trzydzieści pięć Chojnice Korne, czyli gdyby to jakoś w metrach e, uściślać, to około dwóch kilometrów ulic przejmuje powiat od miasta, a miasto, już Państwu mówię, tysiąc pięćset, dwa, gdzieś dwa dwieście.